Witam w poradniku do ISOFa na zaliczenie. Zaczniemy od tworzenia dokumentu, obiegu dokumentów. Żeby go stworzyć, najpierw wchodzimy w dokumenty. Później trzeba załadować korzeń, stworzyć folder bądź wejść do foldera, który jest już stworzony. Wejdziemy do testów. Wtedy wchodzimy w dokument z dysku. Trzeba stworzyć dokument, a raczej nadać mu nazwę. Później przeglądaj pliki, wybrać jakikolwiek dokument tekstowy, albo możliwe, że będzie kazał dać plik, w którym będzie stworzony projekt i zapisz. Jak będzie zapisany, wchodzimy w administracja, definicję obiegów i dodajemy nowy obieg. Nazywamy obieg. Musimy dodać opis zgodny z obiegiem, jaki będzie tworzony. Czas musi być jeden dzień i zapisz. Później szukamy tego obiegu. Bierzemy stan i akcję i dodajemy stany. Stany dodajemy na początek, następnie będziemy dodawać akcje, ponieważ w momencie, kiedy chcemy tworzyć akcję, to musimy dodawać stan. A żeby stan dodać, to musi być on stworzony. Dlatego zaczynamy od dodawania stanów. Nazwę jakąś tworzymy, która będzie związana z tym stanem i czas musi wynosić jedną godzinę. Opis dodajemy zgodny ze stanem. Na przykład otrzymaliśmy zamówienie. Dodajemy jeszcze drugi, żeby zobaczyć, jak to będzie później było z przypisywaniem akcji do stanów. Akcję na przykład nazywamy zamówienie i przesyłamy później do stanu pierwszego. Musimy dodawać ograniczenie odbiorców, czyli klikamy w trzy kropki i wybieramy siebie. Na zaliczeniu zgaduję, że będziemy musieli też dodać wykładowcę. Wybieramy tutaj też siebie i w tym momencie musimy dodać opis akcji. Zapisujemy i każdą akcję po kolei robimy do stanu drugiego. Dodajemy siebie i wykładowcę.
Dodajemy opis i zapisujemy. W wypadku, gdybyśmy tutaj mieli również jakieś inną możliwość, inną drogę, którą byśmy mogli pójść, na przykład klient odrzucił zamówienie, bądź klient zdecydował się zamówić, to wtedy jedna opcja może iść do końca, a druga iść do kolejnego stanu. Tak jak w tym wypadku. Ze stanu pierwszego idzie do stanu drugiego. Tak samo jak z początku idzie do stanu pierwszego. I tutaj na przykład koniec. I również dodajemy siebie i wykładowcę. Gdy stan jest już stworzony, cały obieg dokumentów jest stworzony, to zamykamy i udajemy się z powrotem do folderu testy. Tutaj szukamy zadania, które stworzyliśmy i wysyłamy w obieg. Kiedy wysyłamy w obieg, trzeba znaleźć swój obieg dokumentów i kliknąć wykonaj. Teraz wchodzimy w moje dokumenty i szukamy. Jest zadanie, które zostało przed chwilą wysłane, co oznacza, że zadanie zostało wykonane poprawnie. Teraz przejdziemy do dodawania towarów i łączenia ich z kontrahentami. Wchodzimy w CRM, kartoteki i towarów. Teraz klikamy w plusik, aby dodać towar. Musimy dać nazwę tego towaru, musimy dodać katalog towaru i grupę towarową. Jeśli nie będzie tej związanej z naszym towarem, który znajdziemy w internecie i dodamy tutaj, to będzie trzeba ją stworzyć poprzez dodaj i dodaj. Opis musimy też dodać. Najlepiej będzie po prostu skopiować ze strony, z której weźmiemy produkt. Tutaj dodajemy cenę. Później wystarczy kliknąć te dwa plusiki, gdyż musimy dodać cenę zakupu, hurtową i detaliczną. Następnie dodajemy dostawcę bądź producenta. Aby to zrobić, dodajemy plusikiem. Szukamy trzema kropkami Good.com.
i wybieramy Gutowskiego. Zapisujemy, zamykamy, zapisujemy i zamykamy. Teraz wchodzimy w CRM, kartoteki i towarów i wyszukujemy nasz towar, który stworzyliśmy. Towar jest stworzony, więc się wyświetla, co oznacza, że zadanie zostało poprawnie wykonane. Teraz wchodzimy w magazyn, raporty i raport stanów magazynowych. Tutaj musimy wybrać stan partię oraz kontrahenta, czyli Goodcom. I szukaj. Tu się pojawią produkty, które zostały zamówione dla tego dostawcy. Więc na ten moment nasz produkt jeszcze się tutaj nie pokazuje. Jednak gdy stworzymy zamówienie, produkt się pokaże. Aby dodać produkt do zamówień, wchodzimy w sprzedaż, zamówienie od klienta. Klikamy plusik, dodajemy jakiegoś odbiorcę, obojętnie jakiego. W dostawcy będzie trzeba dodać także dostawcę, czyli Goodcom. Szukamy naszego towaru, dodajemy towar, wybieramy ilość, cena i wszystko inne jest już wybrane. W tym momencie klikamy zapisz i zamknij. Pojawia się nasze nowe zamówienie, w którym klikamy generuj ZD i ZDW. Tutaj musimy stworzyć cenę oraz kliknąć zapisz. Następnie jeszcze raz klikamy generuj ZD, ZDW, wybieramy ZD, dodajemy cenę oraz dodajemy ilość i klikamy zapisz. Zamknij. Teraz wchodzimy w zakupy, zamówienie od dostawców. Tutaj się pojawia nasze zamówienie, które zostało dopiero co stworzone i klikamy potwierdź. Również w ZDW. Gdy zostało potwierdzone, wystawiamy PZ.
Ustawiamy koszt i zapisujemy. Klikamy OK i zamknij. Następnie wystawiamy FZ. Jest to faktura zakupu. Klikamy tutaj, dodajemy jakiś numer. Tutaj wybieramy formę płatności i klikamy zapisz. Klikamy OK i zamknij. Wchodzimy w sprzedaż, zamówienia od klienta. Nasz produkt, który został właśnie zamówiony, klikamy WZ przez ZKR. Tutaj widać, że zostało to pięknie ustawione, wszystko zamówione i się wszystko zgadza. Wchodzimy w nasz produkt, klikamy faktura, faktura sprzedażowa. Uwaga, nie ma od Gutowskiego nic, co by pokazało, co zrobić, żeby tego nie było, tej uwagi, więc klikamy OK i zadanie zostało skończone.